Po raz piąty na ziemi gorlickiej wystartowały górskie szosowe Mistrzostwa Polski w kolarstwie. Imprezę oficjalnie otworzyła starosta powiatu gorlickiego Maria Gubała. Pogoda dopisała i chętnych mimo pandemii nie brakowało.
Szanowni Państwo, jestem przekonana, że ta impreza tak przygotowana pięknie organizacyjnie, przy tym pięknym, błękitnym niebie i tej zieleni wokoło, dostarczy Wam, zawodnikom, wielu emocji sportowych i wrażeń tych, które pozostaną w Waszych oczach na zawsze. Górskie Szosowe Mistrzostwa Polski uważam za otwarte.
Tak, no wystartowały Górskie Szosowe Mistrzostwa Polski. Pani starosta Maria Gubała otworzyła mistrzostwa. No, bardzo piękna impreza, znakomita pogoda, przede wszystkim piękne trasy. W ciągu 2 dni wystartuje 8 kategorii wiekowych, to znaczy 4 kategorie wiekowe kobiet i 4 kategorie wiekowe mężczyzn. To są elita, zawodowcy, orlicy, juniorzy i juniorzy młodsi, zarówno w kobietach, jak i w mężczyznach. Na starcie jest ponad 500 zawodników, to jest bardzo, bardzo dużo, to jest największa impreza kolarska właściwie w Polsce w roku. No i najtrudniejsza, najbardziej prestiżowa, co to dużo mówić. Tytuł Górskiego Mistrza Polski to jest tytuł no, prawdziwego kolarza. To nie ma lepszego tytułu jak tytuł Górskiego Mistrza Polski. No jest właściwie całe polskie kolarstwo tutaj przyjechało do Wysowej, przyjechało do Uścia Gorlickiego na start. No, trasy są piękne, pogoda piękna, walka na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawa. Także za ewentualne utrudnienia w ruchu czy jakieś tam niedogodności bardzo przepraszamy mieszkańców, no ale przy tak ogromnej imprezie no musi to troszeczkę, musimy wszyscy sobie pomóc w tym.